Ojca nie zobaczą nigdy już. A nasz mały cabin boy pierwszy raz opuścił ląd. Marzyłby powrócić, matkę ujrzeć swą i pachnący ciepłym chlebem dom. I zapomniał prawie już, co do snu śpiewała mu, że jest jeden, który morzem włada niby król, tylko on dopomóc teraz nam by mógł. Dziś kapitan z żoną swą, bosman synom ściska dłoń, ale najszczęśliwszy jest mały cabin boy, gdy z miłością matka czule tuli go. Kiedy wściekły wyje sztorm, marynarze wznosząc wzrok, myślą, czy powrócą i zobaczą dom, bo nie wszystkim dane będzie zejść na ląd. Jest to jak najbardziej szczera piosenka, jak wiecie o tym, bardzo wielu marynarzy nie wraca do portów, tak jak chociażby niektórzy, którzy spoczywają na dnie w statku Kursk, w tej do tej pory niewyjaśnionej sytuacji. Także ta piosenka też jest jedną z których uwielbiam, ponieważ potrafi wycisnąć łzę z oka, a śpiewana przez North Wind jest naprawdę bombastyczna. Ja tam jeszcze będę się starał ją poprawić. Maciek już wrócił, także jesteśmy gotowi do dalszego śpiewania. A teraz coś, co też prawdopodobnie znacie. Bardzo fajny, wesoły, skoczny utworek. Pod jodłą. Siedzieliśmy pod jodłą i dobrze nam się wiodło. Kapitan barem stary zgret postawić nie chciał whisky. Trzy razy mu mówiłem, uprzejmie go prosiłem, lecz dycha.